Dzień dobry. Zwyczajny widok leśny. No i tutaj, jakby nie spojrzał, to na tle tego widoku leśnego Centurion gdzieś w swoim wdzianku, ubranku od stóp do głów z nowym nekiem NSM1. I to jest taka zapowiedź, taki trailer chaszczungu. Natomiast chciałbym wam coś pokazać ciekawego. Zwróćcie uwagę na taką rzecz. Basiu, stój, bo to o ciebie chodzi. Zobaczcie teraz na panią profesor. Pani profesor dziś jest ubrana w taki sposób, że od stóp do głów tak samo, o. I zobaczcie, jak z daleka. Weź załóż kaptur, jak masz.
No właśnie sięgam po kapturek, jest.
Bo może być deszczowo, ale stój, ale stój, stój, stój jeszcze. I zobaczcie, pani profesor ma normalnie brązowy strój i kamuflażuje się bardzo pięknie z terenem. Ja mógłbym, że tak powiem, w swojej bluzie M42 stronę tylko zmienić i też bym się jakoś komponował. Natomiast <clears throat> dzisiaj chaszczung chaszczungiem. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam, ale najpierw sobie obejrzyjcie po raz kolejny intro nowe Centuriona, notabene od długiego czasu już dzwonek mój w telefonie, prawda? A więc niech się zacznie. A oto droga przed nami. Idziemy sobie, słuchajcie, normalnie uczciwego bushcraftu zażyć. No a tutaj wiecie, co się dzieje? A tu pijak po drodze jakiś się napatoczył na obrzeżach lasu. No i weź to teraz kręć. Pogadanki to są takie przy herbacie, jak siedzimy, nie, Basiu?
Tak.
O, pokażemy tego wykrota od razu z bliska. Mieliśmy kiedyś pokazać.
Tak, a taki uczciwy ten wykrot.
Zobaczcie. Zobaczcie, jaki uczciwy wykrot. Niezły, nie? Co myślicie? O, to są jego korzony.
No, zwierzę tu się raczej nie schroni jakieś, dlatego że tam jest woda. No i śmiało można powiedzieć, że on żyje, bo widać, że wypuszcza tutaj liście. To, co zielone drzewo wypuszcza, to na ogół są liście, prawda? Albo młode gałązki. Natomiast spotkanie pijaka w lesie to może być tematem naszego chaszczungu. Tutaj trochę błota, nie? Ale ominiemy.
Ale jaki pijak był zmartwiony, żebyśmy się nie zgubili.
Tak, pijak się martwił, żebyśmy się nie zgubili w lesie. Wiecie, ja muszę kiedyś, szkoda, że nie można zrobić jakiegoś takiego joke'u, bo powiem tak, że Basia nie wie, Traper nie wie, ale już na przykład z niektórymi z was rozmawiałem o takim, żeby były takie joke'i, nie? No, tak jak na przykład powiem wam, że wielu moich znajomych z różnych przyczyn nie zostawia komentarzy. Albo tak. Niektórzy z nich to są starsze osoby i nie wiem, może mają lenia czy coś, dowiedzieć się nie chcą, jak uczynić to, żeby... O, możemy tą ściechą pójść i tam skręcić. Kiedyś tam niedaleko z kondorami film robiłem, z wieloma nożami.
No i możemy.
Możemy tędy pójść, bo nie idziemy na długo, na taki mikro. No i teraz wyobraźcie sobie fazę, taki, że ja mam parę pomysłów na takie joke'i bushcraftowe, wręcz teatrzyk, tak żebyście się również pośmiali, bo na przykład wczoraj moi sąsiedzi znakomici przynieśli mi do opieki małego pieska. To jest suczka 9-letnia, ratlerek, ma na imię Pepsi, jest bardzo fajna i kiedyś wbiegła na plan filmowy. Pepsi, jak to Pepsi, po pozostawieniu mi jej pod opiekę, ponieważ tam trochę remontu w domu, na godzinkę mówiła rzeczona właścicielka Pepsi. Ja wam pokażę o takiego zwierza leśnego. Jak Basiu mówimy, on to chyba też w porządku jest, nie?
Tak i...
No, tak mi się wydaje, że on jest w porządku. Dobra, także dobrego wieczoru będziemy mu życzyli. Przed nami, zobaczcie, jakieś normalnie pagórki, górki. Idziemy tam gdzieś normalnie, tam na azymut jakiś przełaj. No i co? Żeby tu pokończyć, poskończyć.
Chodzi o film Stawka większa niż nóż. <laughs> Sporo osób, moich znajomych, którzy oglądają kanał, ale gdzieś tam, może nie wiem, czy zasubskrybowali, czy nie. Wiecie, że ja tam o to nie dbam, nie zabiegam, nie latam, nie proszę się, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Że nie zapomnij koniecznie zasubskrybować, daj łapkę w górę i tak dalej, i tak dalej. Powiem tylko tyle, że zawsze osłabiają mnie, ale to w tym sensie osłabiają, że ja się po prostu śmieję. Tu musicie minę Basi też zobaczyć, że film trwa pół godziny na przykład, nie? 15 sekund i małpka w dół. Znaczy, przepraszam, łapka w dół. Tak, komary.
No to jest rekord, to jest rekord. Do 10 się nie doliczy, jest.
Ale raz się doliczyłem chyba do 10.
Tak?
Ktoś po prostu musiał coś w telefonie grzebać, nie? Ale to nie był wcale, Basia, głupi pomysł na przykład, żeby, nie wiem, zrobić żart, taki joke, nie wiem, z unboxingiem, z gotowaniem, czy z czymś tamkolwiek, żeby wrzucić film, zobaczyć, że 3-4 wyświetlenia są, zobaczyć dwie łapki w dół i film zdjąć. I potem go wrzucić jeszcze raz. I niech mają radochę. <laughs> Ktoś powie, że karmię trolla, nie? Ale teraz ja powiem tak, że ja mam na to odpowiedź. Odpowiedź jest prosta. O, pokażę wam normalnie 360 stopni, bo jest przepięknie. Słuchajcie, odpowiedź jest prosta. Komuś się nie podoba Centurion, logiczne to jest, albo Basia, bo też są złośliwcy, którzy oglądają, prawda? Albo, no bo nie można mówić w kategoriach, że komuś się film nie podobał, skoro po sekundzie już, czy 10, czy 15 ciapnął. No i teraz zabawa polega, że ktoś w ten sposób wyraził swoją dezaprobatę i miał do tego prawo.
Nie.
Tak jak było, że do panie docencie, że pan docent Manc, nie, na Alternatywy 4, że tutaj anioł próbował go tak trochę tego, pan proszę pana puka, tutaj mu tam w tym kapowniku pan stuka, piłuje, świdruje, boruje, a on mówi, Ludzie się skarżą. No ale kto się skarży? A choćby pani Wagnerowa, która mieszka nad panem i spać nie może. Ale przecież ja pracuję w dzień. A pani Wagnerowa śpi w dzień i ma do tego prawo. Teraz jak takie ludziki mają prawo dezaprobatę wyrazić i wybierają sobie sposób wyrażenia tej dezaprobaty, to ja powiem, o, jaki malutki zwierzaczek nam uciekł.
O, jaki fajny.
Spłoszyliśmy malusieńkiego sarniaczka. Dosłownie jeszcze go widzimy. Nie zdążę już kamerą, nie?
Ale pognał.
Pognał. Zgubił się młody. Normalnie jak zając wyglądał, nie?
A widziałeś to zdjęcie? Sorry, że tak.
No mów.
To zdjęcie ptaszka u mnie wczoraj na karniszu. Dziś chyba wysłałam.
Nie wiem, ale gdzie wysłałeś?
Nic tobie na WhatsAppa.
Gdzie? Na WhatsAppa?
Tak mi się wydaje.
Ja po sądach, ja dopiero teraz wolna.
A, no zajęty.
Ja muszę tam zajrzeć, co mi kto napisał.
Ale wczoraj w pokoju nagle ptasze.
Ale żywy.
Malutki. Żywy siedział na karniszu i z Zolą otworzyłyśmy okno i elegancko sobie spłoszony, bardzo wystraszony wyfrunął.
Living. Living. Komary? A ja też kiedyś miałem w domu różne. No więc dezaprobatę ja też wyrażam sobie, że tak powiem, a ktoś powie, że może ktoś złośliwie daje te łapki w dół, nie? I powie, że ja złośliwie teraz mówię, nie? Ale jeżeli ktoś na przykład nie daje złośliwie, nie? Tylko tak po prostu, no to ja też tak po prostu, nie?
I też masz do tego prawo.
I też mam do tego prawo. A tutaj widzę, że mam do tego prawo, chociaż tak naprawdę będąc prawnikiem i wiedząc, co mówi prawo, zobaczcie, ile to jest materiału po prostu. Korci.
Korci.
Zobaczcie, a noże trzeba sprawdzić.
Tak.
Pień jest. I tutaj poskładamy coś z tego.
O.
Tu się zalegalizujemy, Basia, nie?
Chyba tak, bo i pniaczek do posiedzenia, dobre miejsce.
Dobre miejsce jest. Ja tutaj kiedyś sforę dzikunów normalnie natrafiłem. Za 20 parę sztuk było, ale tak uciekli. Normalnie. No ale dzikuny to przyjaciele są nasi.
No i ten zajączek
Oni normalnie, ci dzikuni, słuchajcie, to oni to się nawet słuchają prezydenta Skarżyska Kamiennej. W ogóle jakoś tak, że także nie wiem, Konrad, jak oglądasz, tutaj oczywiście skoro oficjalnie mówię, to powiem panie prezydencie, pozdrawiam cię serdecznie. Ja zawsze mówię, że ty jako prezydent Skarżyska Kamiennej, no to masz posłuch u dzików skarżyskich. Na ulicy na przykład Sokolej to przez pasy przechodzą. I
ode mnie z osiedla się wyprowadziły.
wyprowadziły się, tak. I teraz wiedząc, że pan prezydent Skarżyska Kamiennej ma poczucie humoru, to zapytałbym Konrad, jak ty to robisz, że dzikuny to normalnie przyjaciele są normalnie tu skarżyszczan i ludzi okolicznych, tak, autochtonów oraz takich napływów jak ja. Chociaż tutaj już 9 lat. <laughs>
To już wrosłeś w ten teren.
No dobra, słuchajcie, siedzisko jest. Stoliki, pniaki są. No i czas na rąbankę jakąś. Wycinankę i pokazywankę komary. Dobra.
No ale komary to nie jest nowość.
Takie coś.
No.
Nie jest. Ja mam taką fajną moskitierę, kupiłem w Julii.
Kolejną.
Ale nie siatkę taką, tą zieloną, tylko moskitierę.
Mhm.
Taką jak się wiesza w okno.
Aha.
Ja sobie mam fajny patent na to, żeby taki coś jak Sławek z kanału Slawa Las, którego tutaj serdecznie pozdrawiamy, żeby sobie wykombinować takie właśnie coś, bo czas hamakowania zacząć. Tak trzeba byłoby.
No już.
Nawet dzisiaj by człowiek poleżał trochę, ale godzina jest taka, że musimy zrobić, co zaplanowaliśmy. W związku z tym i niniejszym uznajmy razem z panią profesor chaszczung dzisiejszy z nożami w plecaku, z gadżetami za zakończony albo za udany. Za jaki wy go będziecie uważać, to już jest wasze zdanie, które pokornie uszanujemy. Także jakoś tyle. Do zobaczenia w następnych filmach. I na koniec jakiś widok, tak, żeby było true bushcraftowo. Basia, było true bushcraftowo, czy nie? Było, było. No więc dobra.